Kobiety górą! Dzień Kobiet w Pracowni Kreatywności u Beni w niedzielę siódmego marca. Będzie to wyjątkowe spotkanie połączone z wernisażem. Na wystawie podziwiać będziemy malarstwo i fotografię. Dębiccy artyści w swoich dziełach przedstawili płeć piękną.
Serdecznie zapraszam na wystawę fotografii, malarstwa płci pięknej, czyli My kobiety. Szykujemy wiele niespodzianek, ale to tajemnica. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam bardzo serdecznie na wystawę z okazji Dnia Kobiet i szykuje się tutaj całkiem niezła wystawka, po prostu bardzo dużo fajnych fotografii pewnie i obrazy będą wystawione, ale ja też szykuję całkiem miłą i fajną taką trochę, można by rzec, niespodziankę. Nie powiem wszystkiego do końca, aczkolwiek ta niespodzianka będzie się wiązała z latami sześćdziesiątymi Polski i Stanów Zjednoczonych. I to jest ciekawostka.
Swoje prace w Pracowni Kreatywności u Beni zaprezentują między innymi Marek Szymaszek Szaman, Sylwia Natalia Kopeć, Bernard Baran, Magdalena Niedziela, Magdalena Zielińska, Bogdan Kot, Natka Rachwał, Jadwiga Krogulska, Liszka i inni. Wstęp bezpłatny.